Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na szósty odcinek Vlogmas. Zapraszam do oglądania, łapka w górę i oglądamy. No i mamy dzisiaj Mikołajki, dajcie koniecznie znać, co tam na Mikołajki dostaliście. A my zaczynamy standardowo od otwierania kalendarzy adwentowych. Odsunę się trochę i słuchajcie, zacznijmy sobie tym razem może od Douglasa, największy kalendarz. Postanowiłam, że dzisiaj właśnie w inny sposób otworzę, czyli po prostu ja sobie siądę, żebyście też mnie widzieli z tymi kalendarzami. Dobra, mamy szóstkę. O, zobaczcie. Otwieramy. Ale niespodzianka! Eosik! A co ja taka czerwona jestem? Eosik w naszym kalendarzu się trafił. Super! Słuchajcie, EOS, EOS, jak to woli, jest to Blackberry Nectar, czyli będzie na pewno przepięknie pachniał. Uwielbiam masełka do ust. O, to jest najlepszy dzień dzisiaj. Super Mikołajki z kalendarzami adwentowymi. Zobaczymy, co tam nam w Clinique'u dali. Tak mi się wydaje, że do tej pory chyba Clinique mi się najbardziej podoba, jeżeli chodzi o kalendarze, ale jeszcze nie oceniam, słuchajcie, dopiero na szóstce jesteśmy. Tu jest szóstka. Patrzcie, jest ona dość duża, także otwórzmy sobie ją. Dzisiaj tak trochę brzęczę, ale to przez mój sweterek <laughs> z dzwoneczkami. Dobra, uwaga, uwaga. Co tu jest? O, a tu jest krem do rąk. O, fajnie, nie miałam jeszcze kremu do rąk z Clinique'a. Patrzcie na moje pudełko z produktami, no jest ich dość dużo. Idziemy teraz z NYXem, pewnie dzisiaj czas na cień, jak wczoraj była pomadka. Szósteczka, tu jest 7, 8, 6 mamy, dokładnie Prak. Wczoraj o tej nazwie była pomadka, bardzo ładna swoją drogą. Jak widzicie, ciężko się to wyciąga, ale jakoś daje radę. Okej. O, przybliżyłam. Z drobinkami, no ciekawy. Zobaczę sobie, zrobię swatcha na ręku, jak to wygląda. O, jaki ładny. Co dalej, co dalej? Może weźmy sobie Mad Beauty. Ten kalendarz, jeżeli chodzi o wygląd, najbardziej mi się podoba. Ale zawartość jeszcze nie jest jakaś rewelacyjna, jeśli mam być szczera. Dobra. Halo! Moje paznokcie po prostu płaczą, jak to otwieram, naprawdę. Ciężko jest. O, dobra. Tylko nie chcę tej siódemki otworzyć, żeby nie było nic widać, więc muszę to przytrzymywać. Słuchajcie, kolejny pilniczek i trochę lipa, bo od razu tutaj widać, że będzie jakaś taka kula musująca, więc tak średnio. Wiecie co, ja potem to wyciągnę, bo nie chcę teraz sobie paznokci poniszczyć, no ale wiemy, co tutaj było, pilniczek. Teraz Tania Ber, szóstka. Dobra. Jak zwykle czekam na lakier do paznokci, bo ja nie podglądałam tego kalendarza, co będzie w nim dokładnie, ale widziałam, że mają być te lakiery, no.
Także patrzymy. Jest! Wreszcie! Normalnie już jestem zadowolona. <laughs> Ale nie mogę wyciągnąć. A to nic, mogę się pomęczyć. Dla takiego pięknego lakieru można się pomęczyć i zadrzeć paznokcie, żeby był powód, żeby jutro pomalować. Zobaczcie w ogóle, jakie przepiękne opakowanie. To jest lakier brokatowy. Ktoś się mnie pytał w komentarzu: Paula, a w tym roku nie malujesz paznokci na brokatowo? No oczywiście, że maluję. Oczywiście to jest taki lakier, który nie przykryje nam całej płytki paznokcia, tylko na jakiś kolor to będziemy nakładać, ale będzie to ślicznie wyglądało, także... A, Mikołajki się zaczynają, super! Cóż dalej? Biżuteria. O, może dzisiaj jakąś biżuterię w ogóle bym nałożyła z tego kalendarza. Mam ochotę. Mamy tutaj zawieszkę koniczynkę. Na szczęście, fajna. Jak sobie przypomnę, to zawlokę dzisiaj zawieszkę i nałożę na szyjnik, także będzie spoko. Co nam tu jeszcze zostało? Słuchajcie, herbaty. Szóstka. Gdzie jest szóstuczka? Kto widzi ten napis, że tu jest 6? No słabo, także przyznajcie mi rację, że miałam teraz prawo do ślepoty. Ej, patrzcie. Tu wszystkie herbaty mi pospadały. O nie! <laughs> Spójrzcie. Jest tak. Jedna herbata. Druga herbata. Trzecia i czwarta, która powinna być tutaj. <laughs> To nie jest dziś kalendarz, kurde, 4 herbaty. Nie wiem, co z tym fantem zrobię. Ej, bo to od górnej, patrzcie, 19 nic nie będzie. Ja to rozkminię i wam powiem, co wymyśliłam z tym. Haribo teraz, o, żelka. Ja chcę żelki jeść, tak mi się chce jeść. 6. O, tutaj. Ciekawe, czy na Mikołajki dadzą jakiegoś fajnego żeluczka, co myślicie? Uuu, jest fajny żelek, jest, a jak? Jest to taki duży, pojedynczy żelek w kształcie buta Mikołaja, także jem go. Będę go zjadł, mięsny jeż. <laughs> Muszę to zjeść, halo, tak mam ochotę na takiego żelka, jak on będzie taki jabłkowo-owocowy, będzie super. No, halo, wracamy tutaj. Dzień dobry. <laughs> O, to jest wielkie. Mam jedzenie w buzi, to tylko będę pokazywać. Zgadujcie, co to za kształt, bo mówić dalej nie mogę, bo jem tego żelka wielkiego. Piszcie w komentarzu szybciutko. Patrzcie, co mamy, misiulka. Dalej jem żelka, także znów pokazuję. Jakieś duże okienko wyjątkowo chyba na Mikołajki dzisiaj się trafiło. Uuu. No nie, ta czekolada jest stanowczo za duża, żeby ją teraz jeść. Kochani, cały czas pytacie się mnie o ten kalendarz adwentowy z herbatkami. W sumie się nie dziwię, bo ja nagrałam filmy o kalendarzach adwentowych, gdzie kupiłam, za ile i tak dalej. Także jeżeli jesteście ciekawi innych kalendarzy, to zostawię Wam link w opisie do tego filmu. Tam się wszystkiego dowiecie.
Ale nie mówiłam nic o tym kalendarzu, bo właściwie, słuchaj, do ostatniego dnia go nie miałam. Dzień przed rozpoczęciem Vlogmas pojechałam na skrytkę pocztową i czekała na mnie dość duża paczka. I właśnie w tej paczce znalazłam kalendarz adwentowy z herbatami. I znalazł się tam taki list. Powiem tak, no historia, nie spotkałam się jeszcze z taką historią, ale wam przeczytam. Nie ma tutaj podanych żadnych danych osobowych tych osób, także no może się po prostu ta osoba nie obrazi, że to przeczytam. Siemano GlamPaula, nie jestem twoim fanem i nie oglądam twoich filmików, ale moja była dziewczyna ogląda wiernie każde nagranie. Wysyłam ci ten kalendarz, który kupiłem dla swojej dziewczyny, ponieważ mi się już nie przyda. W 24 okienku miał znaleźć się pierścionek zaręczynowy, ale zanim zdążyłam dać jej kalendarz, zdradziła mnie z moim kolegą. Dlatego mi kalendarz nie jest już potrzebny, niech służy Ci dobrze, a moja była niech obejrzy sobie ten odcinek w necie. Pozdro. Także powiem Wam, że się zdziwiłam. I ostatnio odezwał się do mnie sklep, z którego pochodzi ten kalendarz, bo zobaczyli mój odcinek i widzieli, że tam się poprzesuwały te herbatki. No w dzisiejszym odcinku to już w ogóle był poprzesuwany maks. I się zapytali, czy mogą mi przesłać drugi. Także słuchajcie, jest tutaj drugi kalendarz, ale jest też jeszcze jeden inny, także będzie ciekawie. No dobra, ja sobie będę rozcinać, a też odpowiem na pytanie, które jest dość często zadawane. Skąd pochodzi ten kalendarz? Jest to sklep Cup and You. Mogę Wam zostawić link w opisie, jeżeli ktoś by chciał. I w paczce od tego sklepu, oprócz kalendarza adwentowego z herbatą, znalazłam również kalendarz adwentowy z kawą, także będziemy mieli kolejną rzecz do otwierania. A ja sobie tymczasem otworzę szósteczkę w tym kalendarzu. Zobaczymy, co faktycznie powinno tam być. No i dajcie znać, co myślicie o tej historii, którą dziś Wam przeczytałam. W jaki sposób znalazł się u mnie kalendarz adwentowy, no bo to było dość niespodziewane. Okej, tutaj mamy jedną herbatkę, czyli tutaj powinna się trafić, słuchajcie, jaka? Tu powinien być przysmak Świętego Mikołaja i od tej pory będziemy właśnie otwierali ten kalendarz nowy, bo tak jak widzicie, no nie są tam poprzesuwane rzeczy. Także tutaj w tym samym miejscu również jest szósteczka w kalendarzu z kawą. Potem sobie nadrobimy zaległości i go otworzymy, ale teraz mam ochotę na dzisiejszy dzień. Zobaczymy, cóż to za kawka, a w ogóle jaka ładna naklejka. Uuu, wiśnie w rumie. Brzmi ciekawie, na pewno. Strasznie długo zeszło mi dzisiaj nagrywanie tych kalendarzy, ale to też była historia tego z herbatą, no dość niecodzienna, tak? Zdrapka, bym zapomniała o zdrapce znowu, słuchajcie. Ja muszę zaraz wychodzić na miasto, załatwić jedną ważną rzecz i jutro załatwiam drugą ważną rzecz i w jutrzejszym vlogu dowiecie się, o co chodzi z moimi tajemnicami, z moimi opóźnieniami. Opowiem Wam o tym, bo oj, będzie się działo, już nic nie mówię więcej, zdrap. No mamy dzisiaj Mikołajki, szósteczka, także ciekawe, czy będzie dzisiaj mikołajkowa wygrana. Uwaga.
No niestety nie jest to kula, a było to wygranie aż 1000 złotych. Dobra, moi kochani, jestem w samochodzie. Ale mi szyba zaparowała, nic nie widzę. Dobra, jakoś damy radę. Wyruszam teraz na miasto załatwiać ważne rzeczy, także trzymać kciuki i jutro się dowiecie, o co chodzi, także Glam Paula za kierownicą, ślepa trochę. Teraz powoli jeździ, wiadomo, o co chodzi. Zima! Hejka, idę sobie, idę. Chciałam coś ponagrywać. Światełka są. Widzicie, już się drzewka świecą. Patrzcie na to, Mikołaj idzie sobie po drugiej stronie. <laughs> Wyszłam właśnie z samochodu, zadowolona, po nerwach. Śnieg zaczął padać. Idę teraz, słuchajcie, na super jedzonko indyjskie, moje ulubione, także nagroda na dzień dzisiejszy. W ogóle dzisiaj jeszcze nic nie jadłam, oprócz czekoladek z kalendarza. Nawet czekoladek nie zjadłam. Żelka tylko zjadłam dzisiaj, więc słabo. Patrzcie, jak śnieg pada. <laughs> A w indyjskim światełka już świąteczne. No i moje ulubione jedzonko indyjskie dotarło. Butter chicken i chlebki naan z masłem. Najlepsze. Tu też jeszcze herbatka jaśminowa. Słuchajcie, wróciłam do domu. Piesunka za mną lata, chyba stęskniona. Idziemy tu i oglądamy. Tu w tle jakieś vlogmasy leci. O Jezu, moje włosy! Przypał. Nie wierzę w to. Jak widzicie, mam takie długie włosy. Powiem szczerze, bardzo lubię długie włosy, ale są już trochę problematyczne. Plączą się, jak widzicie, pies się zaplątał. On w ogóle tu nie może wchodzić do studia, nie pozwalam mu. Po prostu dlatego, że tu jest dużo kabli, ale teraz jakoś ładnie sobie przychodzi między tymi kablami. Na przykład ona też uwielbia tak siedzieć w takich małych zakątkach między tym krzesłem, między tymi nóżkami i wtedy nie mogę się nawet ruszyć. No ale takie to uroki życia z psem. Ten pies to jest właśnie taki, że on lubi przy człowieku. Zawsze jak ktoś gdzieś siedzi, to on psychuje. Pokażę wam kilka fajnych rzeczy, jakie kupiłam. Nie, pieska nie kupiłam, pieska już mam. Piesek jest zainteresowany, ale to nic do jedzenia. No może w tych vlogach często są jakieś zakupy, ale powiem wam, że lubię robić takie malutkie zakupy. Po trochu różne rzeczy kupować, także pokażę wam. Byłam w sklepie, wszystko po 5 zł. Miałam gdzieś tak w pobliżu ten sklep i wam pokażę, co tutaj wynalazłam fajnego. Uwaga, miseczki. Uwielbiam różne rzeczy do domu i to są takie miseczki, zobaczcie, takie pikowane, różowe, pudrowo-różowe. I taka miseczka kosztowała 6 zł, także myślę, że niedroga, a jest śliczna. Także kupiłam takie dwie. Kupiłam sobie też dwie szklanki. Powiem szczerze, były jeszcze tańsze od tych misek. Uwaga. Już Wam pokazuję. Tak wygląda ta szklaneczka. Moim zdaniem bardzo ciekawa. Niekoniecznie do picia, można tutaj też coś trzymać. Nie wiem, na przykład pędzle. No zobaczymy. Ogólnie były bardzo tanie.
2 złote taka szklanka kosztowała, także mówię, no wezmę sobie dwie, na pewno do czego się wykorzystam. Choć do picia też mi się podobają, właśnie mam dylemat, czy do użytku, czy do wyglądu je weźmiemy, zobaczymy. Także taki oto mój mini haul zakupowy. Będę Wam co jakiś czas pokazywała takie drobne rzeczy, bo ja właśnie lubię tak po trochu sobie coś kupić, także będziecie mogli to widzieć na bieżąco. Chowamy to. Zobaczcie, tutaj jest moja szafka z takimi zapasami, nie wiem, nie zapasami, no takimi właśnie rzeczami, których nie używam tak mocno na co dzień. I to chciałam wczoraj wyciągnąć, o się zastanawiałam, gdzie to jest, a to z tym, w tej szafeczce. W tym właśnie będę robiła herbaty, bo wydaje mi się, że tutaj więcej się trochę wody zmieści niż na jedną filiżankę, więc będą lepsze te herbaty, nie takie intensywne. Cóż tu mam? Słuchajcie, jakieś tam słoiki do picia, jak widzicie. No najwięcej tych słoików, bo ich tak codziennie nie używam. Jakieś serwetki jeszcze z flamingiem. Niunciu, czemu ty za mną chodzisz dzisiaj cały czas? Co się stało? Ogonek lata. Ja wiem, że ty lubisz, ale byłam dzisiaj cały dzień w domku. Niuńka. Dzisiaj chyba się piesowi włączył tryb przytulania, ale nie lizania. O nie, nie wolno lizać. No niestety nie mogłam znaleźć żadnych przysmaków, bo psy wszystko wyjadły, ale chociaż piłką się może pobawimy. Chcesz się bawić? Chcesz? Tak? Oj, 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 patrz jak skacze. <laughs> No już, już rzucam. Poczekaj ładnie, ale czekaj. Biegnę, biegnę, biegnę. No, przyniosłam ładnie, tak. Oj, <laughs> jaka wkurzona. A ty? Pytacie się, co Stella robi. Słuchajcie, ona na zewnątrz gdzieś urzęduje, także nie wołam jej na siłę do domu, jak nie chce. Okej, dzbanuszek jest gotowy i wsypujemy herbatkę. Czas na wieczorny test herbatki. Przypominam przysmak Świętego Mikołaja. Wsypujemy do mojego dzbanuszka i powiem Wam, że się nawet zdziwiłam, bo przysmak Świętego Mikołaja, myślałam, że to będzie jakaś, wiecie, vlogmas oznacza jedno, ciągle rozładowująca się bateria. No, dokończę. Myślałam, że herbata o nazwie przysmak Świętego Mikołaja będzie jakaś korzenna i tak dalej, a tu zielona z dodatkami owoców. No, to mi się podoba, także wsypujemy sobie tutaj. Jak widzicie, naprawdę tego jest dużo, także to jest bardzo dobry pomysł, żeby do takiego czajniczka, imbryczka to wsypać. Także niech się to troszeczkę zaparzy i kolejna bateria miga. Także zaraz się do Was odezwę, jak chwilę tę baterię naładuję, bo no nie da rady, nie da rady. Dobra, nalewamy herbatkę. Powiem Wam, że tak mi się podoba ten dzbanuszek z filiżanką, że aż dziwne, że ja o tym zapomniałam. Także na pewno wleję się tutaj z tymi liściami, bo tego nie przecedziłam, ale mi to tam nie przeszkadza. Do pełna lecimy. O, pięknie. Można sobie teraz tak postawić normalnie. Super sprawa, polecam takie. Teraz Pepco są, tylko z innym wzorem, nie w gwiazdki. To jest zjezka z tamtego roku. Dwie łyżki cukru. Staram się płaskie, żeby aż tak nie słodzić, ale no uwielbiam, uwielbiam po prostu słodycz. Dobra, kochani, testuję herbatkę.
Pachnie pięknie. Ale smakuje, ale pycha, ja! Jednak te owocowe są moje ulubione, zielone też są spoko, ale ta wczorajsza jak na razie wygrywa. Powiem Wam, że te herbaty są super, naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Także przysmak Świętego Mikołaja mogę jak najbardziej polecić. Kończę tego vloga, chciałabym powiedzieć wcześniej, ale jest 21:33, także kurde, nie mogę pójść spać. Powiem Wam, że ostatnio po prostu siadam z komputerem, mówię, chwilę sobie odpocznę, chwilę posiedzę i padam i się budzę rano w ubraniach. <laughs> Najgorzej. Jutro ważny dzień. Opowiem Wam jutro, co się dzieje u mnie nowego. W każdym razie dzisiaj już część zrobione, jutro końcóweczka i ja. Także muszę teraz zrobić sobie film na jutro, żeby już mieć spokojną głowę, obrobić tego vloga teraz dzisiaj. Często się też pytacie, słuchajcie, tak, dzisiaj 6 grudnia, czemu 6 nie wstawiam? No bo jak widzicie, wstałem to 21:30, to jeszcze w międzyczasie coś robię. Później człowiek jest najzwyczajniej w świecie zmęczony, a też, no nie wiem, może wy nie montowaliście nigdy filmów, ja pewnie też jakbym nie montowała, też pewnie bym się nie umiała wczuć w tą rolę, ale nawet jeśli nie jest to jakiś fascynujący montaż, to zajmuje to trochę czasu, żeby coś poucinać, coś tego, zrenderować ten film, wrzucić na YouTube'a, to nie jest od tak, także umówmy się, że po prostu no nie spałabym do rana, wiadomo, każdemu człowiekowi jest syn potrzebny, stąd to opóźnienie, często się o tym pytacie. Dajcie mi znać, jaka rzecz z kalendarza dzisiaj Wam się najbardziej podobała. Dajcie też znać, co myślicie o tej historii z kalendarzem adwentowym, który do mnie dotarł, bo no niecodzienna na pewno sytuacja. Dziękuję Wam tymczasem za oglądanie. Zapraszam do zasubskrybowania, na dole czerwony przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco. Będzie mi bardzo miło, jeżeli dołączycie do grona mojego subskrybentów. To nic nie kosztuje, a będziecie mogli tutaj komentować, lajkować, łapkować i co. No i tyle gadania, że wyłączyła mi się aż kamera, także przepraszam. Do zobaczenia już jutro, buziaki. Pa, pa!